Cześć zuchy, dzisiaj szybka akcja, bo otwieramy prezentownik 2025, więc będziemy dużo gadać i dużo pokazywać. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać propozycje dla facetów. Po troszkę to w głowie sobie skategoryzowałem, więc będę Wam po kolei to pokazywał. Słuchajcie, na pierwszy ogień idzie, a w ogóle to będzie taki budżet gdzieś 600, 700, 800 zł. I na pierwszy ogień będzie szło Casio Edifice. Pomyślałem sobie, Liluś, coś z tego rodzaju, gdybyś pokazała, czyli chronografy, zegarki dla takiego ziomeczka, zucha, który jest trochę bardziej lubi chodzić w dresie. Myślę, że jest taki młody, dynamiczny, bardziej dla młodzieży. Zegarki Edifice wszystkie są do pływania, bardziej w takim stylu właśnie, bardziej takie no właśnie sportowe, bo tam jest bardzo dużo chronografów takich. Liluś, pokazuj tu jeszcze szybciutko. Na przykład taka propozycja, to jest na większą łapę w ogóle, nie? Bo to jest 45, 6, zależy od wariantu, jaki wybierzecie, ze stoperem, czyli z chronografem, bardziej taki dynamiczny. Myślę, że ciekawa propozycja dla kogoś właśnie, który lubi bardziej w dresach, w bluzach chodzić, buty sportowe, to będzie dla niego idealna propozycja. Słuchajcie, ile to kosztuje właśnie? To kosztuje, słuchajcie, 649 ziko. Do tego dla bardziej takiego w stylu bardziej casualowym, smart casual, pomyślałem sobie o Festinie Swiss Made. To będą Liluś, to będą, w sumie tak mam na myśli te trzy zegarki, nie? Czyli na pasku czarnuch, granatowy oraz drugi na bransoletce. Tam pokazywałem na bransoletce, to pokażemy tutaj z bliska ten model w ogóle od razu, żebyśmy nie zapomnieli, to jest 769 zł. Bardziej klasyczny, bardzo ładny w ogóle pasek. Połączenie tego granatu z brązem świetnie wygląda. Szafirowe nierysujące szkło, też 100 metrów klasa wodoszczelności. Zobaczcie, z tyłu bardzo dużo miejsca w ogóle na grawer, jeżeli chcielibyście spersonalizować. Fajna propozycja, 2 lata gwarancji i 5 lat gwarancji na zbicie szkła, gdyby Wam się udało. Jeżeli zbijecie, to po prostu będzie bezpłatnie wymieniane przez okres 5 lat. I słuchajcie, dla bardziej taki ładniejszy, to nazwijmy, zegarek, chciałem Wam zaproponować markę Citizen. Liluś, to będą mniej więcej te zegarki właśnie, czyli takie bardziej klasyczne, analogowe. Co fajne, ile chodzi o Citizena, to będzie temat, weźmiemy tego tu ze złoceniami, bo tam nie było żadnego ze złoceniami. To będzie temat taki, że one są zasilane, już rozpinam, z taki napęd Eco-Drive, czyli solarny. Tutaj jest połączenie czerni z żółtym złotem. Fajnie to wygląda, fajnie się prezentuje, jeżeli ktoś lubi, tu jest 40, jeżeli ktoś lubi właśnie taki bardziej klasyczny styl, bo to wcale nie oznacza, że to ma być dla kogoś starszego, nie? To też dla młodzieży fajnie wygląda, na jakąś, nie wiem, studniówkę, sylwester, cokolwiek, to jak najbardziej. Uwaga, dobra, musimy, a tu jeszcze Lili przygotowała <laughs> pierniczki, zabrakło nam folii.